Halo, halo, cześć wszystkim, Tomasz z tej strony, witam Was znowu w Koszarach Tradingu. Zrobimy sobie takie podsumowanie obecnej sytuacji rynkowej, powiemy sobie o tym, co w tej chwili się dzieje, czego możemy spodziewać się też w kolejnych dniach, no i generalnie jak ta sytuacja cała wygląda, to oczywiście moim zdaniem. Zacznijmy sobie od tego, że no, cały czas tutaj mamy tak naprawdę trend wzrostowy, szczególnie jak popatrzymy sobie na altcoiny, no to cały czas one tutaj mocno pną się do góry. Jeżeli chodzi o Bitcoina, no to w tej chwili tutaj jest taka konsolidacja na poziomie właśnie między 102,5, między 104 tysiące i gdzieś właśnie w tym przedziale cały czas się poruszamy. Tutaj mieliśmy ostatnio takie mocniejsze jeszcze wybicie na poziom ponad 105 500 dolarów i to było zaraz po ogłoszeniu tej informacji odnośnie tego, że Chiny i USA wstrzymują cła na siebie na 90 dni oraz też bardzo mocno je obniżają, ponieważ w tej chwili gdzieś tam USA obniżyły swoje cła do 30%, a Chiny aż do 10%, tak? Więc była to informacja właśnie, o którą rynki czekały. No i generalnie większość rynków zareagowała na to pozytywnie. Co ciekawe, tutaj właśnie na krypto mieliśmy, wydaje mi się, taką też formę manipulacji kolejną, ponieważ tutaj Bitcoin dosyć mocno poleciał właśnie te 105 700 i później zaczęliśmy korektę o około 4,5% do poziomu gdzieś tutaj 100 700 w ciągu właśnie kilku godzin, więc była to taka właśnie pierwsza gdzieś tam głębsza korekta tak naprawdę od początku tego całego ruchu wzrostowego, gdzieś właśnie od 6 maja. Podczas tego ruchu Bitcoin wzrósł o około 12,5% bez jakichś tam właśnie większych korekt po drodze. No i to była taka właśnie pierwsza korekta, która też szybko została tutaj obroniona. No i tutaj właśnie po tej korekcie znowu wyszliśmy powyżej 104 500 i w tej chwili utrzymujemy się gdzieś tam właśnie w tych granicach 103 500, więc cały czas bardzo blisko tego poziomu nowego ATH, który moim zdaniem jest tylko kwestią czasu, aż zostanie przebity. I myślę, że może wydarzyć się to też stosunkowo szybko, ale też trzeba mieć na uwadze to, że no gdzieś tam ta korekta taka pewnie większa, przynajmniej moim zdaniem jest szansa, że przyjdzie, szczególnie właśnie biorąc pod uwagę to, o czym mówiłem Wam jakiś czas temu właśnie na tym wykresie, gdzie porównaliśmy sobie sytuację z tego ostatniego wbicia Bitcoina jeszcze, które miało miejsce właśnie w zeszłym roku w październiku. I tutaj również była taka sytuacja, że wybiliśmy się ponad ten trend spadkowy, który trwał gdzieś tam kilka, kilkanaście tygodni. Następnie była tutaj właśnie korekta i testowanie tej linii trendu jako takiego oporu i dopiero później właśnie wybicie gdzieś tam wyżej. W tej chwili wyglądało to dosyć podobnie, ponieważ tutaj właśnie mieliśmy wybicie, zahaczenie właśnie tego poziomu blisko ATH, następnie korekta. Tutaj tego poziomu aż nie dobiliśmy, nie zeszliśmy poniżej niego. No i w tej chwili właśnie gdzieś tam wracamy znowu na te poziomy blisko ATH i moim zdaniem przed takim tym głównym jeszcze ruchem wzrostowym jest spora szansa, że właśnie będzie testowanie tej tutaj linii trendu, być może właśnie zejście poniżej tych 100 tysięcy dolarów i później właśnie gdzieś tam atakowanie nowego ATH. Myślę, że taki scenariusz jest możliwy. Zobaczymy, jak to się rozwinie. Być może też jakby to już była ta, powiedzmy, taka korekta, którą właśnie tutaj widzimy i w tej chwili będziemy już spekulowali nowa ATH. Taki scenariusz dla mnie też jest jak najbardziej ok, ale tylko właśnie mówię o tym, że jest taka szansa, że to może się wydarzyć, szczególnie biorąc pod uwagę sobie to podobieństwo, jakie mamy z tą sytuacją z zeszłego roku. Jeżeli chodzi też o dominację Bitcoina, to widzimy, że cały czas ona spada, tutaj już z tego poziomu właśnie prawie 66% spadliśmy o około, no prawie 5% już mamy korektę, jeżeli chodzi właśnie o dominację BTC, dzięki czemu właśnie altcoiny tak mocno też zyskują, ponieważ patrząc sobie na rynek altcoinów na gdzieś tam ostatni tydzień, no to widzimy, że te wzrosty są naprawdę bardzo mocne, tak? Tutaj to nie jest nawet kilkadziesiąt procent, tylko w niektórych przypadkach jest to ponad 100% na szczególnie właśnie memecoinach, tak? To znowu jest ten sam schemat, o którym sobie już mówiliśmy, czyli zawsze kiedy w jakiejś większej korekcie, po jakimś tam dłuższym takim ruchu spadkowym przychodzi właśnie w końcu odbicie, to najczęściej rosną pierwsze memecoiny, ponieważ one są takim czystym odzwierciedleniem właśnie takiej spekulacji na rynku kryptowalut, więc właśnie tam najpierw ten kapitał płynie, a później przepływa on w takie inne projekty, bardziej powiedzmy fundamentalne, takie bardziej infrastrukturalne. No tutaj widzimy, <laughs> że nawet niektóre projekty porobiły po 700%, jak na przykład Moodeng na Solanie, więc po prostu w tej chwili głównie właśnie memecoiny solanowe oraz te na Ethereum, które bardzo długo spadały, no w tej chwili właśnie przeżywają gdzieś tam swoje odrodzenie i tutaj robią bardzo fajne wyniki. No i patrząc sobie nawet już na taką większą perspektywę, czyli gdzieś tam ostatni miesiąc, również widzimy, że większość altcoinów jest w tej chwili na plusie, co pokazuje właśnie, że tutaj no podbijały się one od tego dołka, który mieliśmy gdzieś tam jeszcze w kwietniu, więc póki co bardzo dobrze to wygląda, jeżeli chodzi o rynek altów. Widać tutaj, że po prostu coraz więcej tego kapitału napływa i myślę, że ten trend będzie kontynuowany, oczywiście z jakimiś tam większymi, mniejszymi korektami też po drodze. Jeżeli chodzi o nasze portfolio altcoinów, to w tej chwili także jest ono na bardzo fajnym plusie, jest to już ponad 41,5%. Cały czas tutaj najlepiej radzi sobie zarówno TAO, jak i SPI, które są na plusie ponad 100%, Ondo około tutaj 30%, Bera 30%, ale na minusie cały czas, jednak uważam, że tutaj prędzej czy później ten token jeszcze wróci gdzieś tam przynajmniej na zero, żeby można było sobie go wymienić w coś innego, póki co dalej trzymam. Więc generalnie jeżeli chodzi o altcoiny, no to wyglądają one naprawdę dobrze. I nawet tutaj nie ma już śladu po tej ostatniej korekcie, ponieważ wczoraj jeszcze tak naprawdę wszystkie tutaj projekty były na czerwono, właśnie z uwagi na to, że gdzieś tam Bitcoin z tego poziomu 105 500 dolarów spadł dosyć mocno, no i też oczywiście większość altcoinów poleciała, ale bardzo szybko one też tutaj odzyskały swoje poziomy. No i tutaj właśnie będziemy sobie wracali do tego wykresu, ponieważ widzimy, że ten właśnie tutaj trend wzrostowy cały czas gdzieś tam postępuje, tak? Jeżeli właśnie chodzi o altcoiny z wykluczeniem właśnie top 10, tutaj pokazywałem Wam ostatnio ten wykres, też spore podobieństwo właśnie do tego, jak to wyglądało też w poprzednich cyklach. Oczywiście tutaj widzimy, że ten czas, który minął właśnie od jednego, powiedzmy, takiego altcoin season do drugiego, był znacznie krótszy. W tej chwili trwało to dużo dłużej, no ale właśnie uważam, że gdzieś tam jesteśmy na początku tego takiego dużego trendu wzrostowego, szczególnie właśnie jeżeli chodzi o altcoiny. Myślę, że do końca roku tutaj spokojnie jeszcze ten market cap właśnie altcoinów może zrobić kilka xów. No i gdzieś tam właśnie pod to się pozycjonuje też między innymi właśnie tym portfolio altcoinów, które budowaliśmy sobie gdzieś tam już kilka tygodni temu. Jeżeli chodzi o Ethera, to tutaj także wygląda to bardzo dobrze, tutaj po tym ostatnim ruchu wzrostowym. W tej chwili Ether jest już na plusie, gdzieś tam właśnie do powiedzmy szczytu ponad 50% i to zaledwie w ciągu no jakiegoś tam tygodnia, tak? Więc no po tym ostatnim czasie ciągłych spadków, ciągłych gdzieś tam nowych dołków, które Ether wybijał, mamy w końcu ten ruch wzrostowy, który jest bardzo mocny. No i widzimy, że w tej chwili Ether utrzymuje się powyżej właśnie tego poziomu 2512, który był gdzieś tam wcześniej właśnie testowany. Najpierw był on także tutaj ostatnio takim oporem, był on wcześniej też tutaj wsparciem dla ceny, więc generalnie jest to dosyć mocny poziom, który warto też obserwować. Póki co utrzymujemy się właśnie powyżej niego. No i moim zdaniem takim właśnie kolejnym gdzieś tam targetem jest ten poziom do odzyskania ponad 3000 dolarów. Tutaj byliśmy już w pewnym momencie na poziomie 2700 prawie 50, więc no dosyć blisko, jeżeli chodzi o tą trójkę z przodu i myślę, że jest to kwestia czasu, aż tam właśnie wrócimy. Myślę, że Ether w tym cyklu jeszcze wiele ma do pokazania. Myślę, że jakby ten tutaj wzrost, który widzimy, no to jest dopiero gdzieś tam taki początek, a to, co najlepsze, cały czas jest przed nami. Jeżeli chodzi o też wykres BTC do ETH, no to widzimy również, że tutaj wybiliśmy się w końcu właśnie z tej strefy, którą tutaj mieliśmy zaznaczoną, w której także właśnie byliśmy w roku 2019. Pytanie, czy właśnie nie będzie takiej sytuacji, jak to miało miejsce chociażby wtedy, tak? Ponieważ wtedy również mieliśmy taki dosyć mocny ruch wzrostowy, tutaj właśnie widzicie, tak? Czyli po gdzieś tam dobiciu do tej strefy dolnej wybiliśmy się na Etherze o jakieś tutaj 60% i następnie zaliczyliśmy korektę o jakieś tutaj znowu 30%, wróciliśmy do tej strefy, później jeszcze jakaś tam konsolidacja i dopiero wtedy jakieś mocniejsze wybicie. Pytanie, czy tak będzie też tym razem? Generalnie, tak jak mówiłem, no ta korekta jakaś taka większa, moim zdaniem prędzej czy później przyjdzie na rynku. Myślę, że Bitcoin zejdzie gdzieś tam właśnie poniżej tych 100 tysięcy dolarów, może nawet niżej. Myślę, że nie będziemy teraz cały czas tylko pieli się do góry. Też trzeba wziąć pod uwagę to, że no przed nami jest okres wakacyjny, czyli te miesiące szczególnie jak czerwiec, lipiec, sierpień. To zawsze jest taki czas, kiedy na rynkach dzieje się mniej, jest taka większa szansa właśnie na spadki. Więc pytanie, czy wtedy nie zobaczymy być może właśnie jakiejś ponownej korekty. No ale myślę też, że jest spora szansa na to, że w maju jeszcze to ATH na Bitcoinie przebijemy, może gdzieś tam polecimy jeszcze wyżej, no i wtedy właśnie ewentualnie będzie jakieś odreagowanie. Jakby, no tutaj myślę, że póki co, tak patrząc sobie krótkoterminowo, będziemy dalej pieli się do góry, no a właśnie pojawia się pytanie, jak to będzie wyglądało gdzieś tam w perspektywie kolejnych kilku miesięcy, szczególnie w tym okresie właśnie wakacyjnym.
No bo też patrząc sobie gdzieś tam na Bitcoina stricte pod kątem cykliczności, no to tutaj znowu wszystko wskazuje właśnie na to, że ten gdzieś tam dołek musi być, tak? Jakby przed właśnie taką główną falą wzrostową, która według cykliczności powinna właśnie mieć miejsce w październiku 2025 roku. I osobiście uważam, że jest to bardzo prawdopodobne, że tak to się wydarzy, ponieważ w tej chwili dużo osób gdzieś tam podchodzi do tego w ten sposób, że pewnie tak nie będzie, ponieważ właśnie wszyscy o tym wiedzą, więc ten top może być albo wcześniej, albo właśnie później. A moim zdaniem właśnie dzięki temu, że coraz więcej osób o tym mówi, coraz więcej osób tego jakby oczekuje, że tak nie będzie, no to moim zdaniem jest szansa na to właśnie, że tak się stanie, tak, że właśnie to wtedy będzie ten top na Bitcoinie, to będzie wtedy ten top na rynku. No i pytanie właśnie, co się wydarzy w tym okresie tutaj, który jest przed nami. Tak jak mówię, ja uważam, że gdzieś tam jakąś korektę jeszcze zobaczymy, jednak nie będzie ona jakaś tam bardzo mocna. Myślę, że tutaj właśnie jest szansa, że zejdziemy sobie gdzieś tam tych poziomów powiedzmy 95 czy nawet 90 tysięcy i wtedy będziemy sobie budowali tą kolejną falę wzrostową właśnie taką już główną. Więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o moje podejście. Patrząc sobie też jeszcze raz na gdzieś tam pulę płynności, widzimy, że tutaj nad nami na poziomie około właśnie 160 tysięcy dolarów jest sporo płynności do zebrania. Z kolei poniżej nas gdzieś tutaj w okolicy 100 tysięcy także jest sporo tej płynności, więc tutaj no póki co uważam, że Bitcoin będzie sobie gdzieś tam konsolidował, jeżeli chodzi właśnie o te kolejne dni w tym przedziale właśnie powiedzmy te 102 tysiące, 105 tysięcy dolarów, ponieważ w tej chwili potrzebujemy znowu jakichś kolejnych zapalników do tego, żeby gdzieś tam było to paliwo do wzrostów, tak? Ostatnio właśnie tym paliwem było głównie informacje odnośnie Chin, odnośnie USA, odnośnie tego właśnie, że dogadali się ze sobą. Wczoraj także mieliśmy dobre informacje, jeżeli chodzi o inflację CPI, która właśnie w ujęciu rocznym spada, natomiast w ujęciu miesięcznym ona nieznacznie nam wzrosła w porównaniu z właśnie marcem, więc no zobaczymy też właśnie, jakie decyzje będzie podejmował Fed w tych kolejnych miesiącach, ponieważ póki co, tak jak gdzieś tam mówiliśmy sobie ostatnio, te szanse na to, żeby Fed obniżył stopy procentowe już w czerwcu, czy nawet w lipcu, póki co spadły. Możemy sobie zobaczyć, jak to wygląda. No widzimy, że szanse na to, że Fed obniży stopy w czerwcu, to jest w tej chwili 11%, natomiast w lipcu jest to 27%. No i tutaj właśnie widzimy, że te szanse wcześniej były dużo większe, ponieważ było to jakieś 44%, no ale dosyć mocno się to nam rozjechało właśnie tutaj od 10 maja i te szanse na to, że te obniżki będą miały miejsce, cały czas spadają, więc no póki co na to się nie zanosi, cały czas też trzeba pamiętać, że jesteśmy w okresie QT, tak, czyli po prostu wysysania gdzieś tam kapitału z gospodarki, więc również jeżeli właśnie dojdzie do końca tego QT, a myślę, że w tym roku będzie miało to miejsce, no to to też będzie taki właśnie moment przełomowy, w którym możemy spodziewać się takiej tej największej gdzieś tam hossy, takiej największej euforii, więc na pewno to też trzeba sobie tutaj obserwować.
Generalnie jeżeli chodzi o rynek tradycyjny, to radzi sobie on ostatnio bardzo dobrze. Tutaj większość spółek, szczególnie właśnie tych największych, zaliczyło dosyć mocne odbicie. To właśnie widzimy, że Nvidia zaliczyła ponad 16% w skali tygodnia, Meta ponad 10% i większość tutaj właśnie spółek jest zdecydowanie na plusie. Tutaj Tesla odbiła także bardzo mocno, ponieważ w ciągu tygodnia tylko jest ona na plusie 22%, więc po prostu rynek tradycyjny fajnie sobie tutaj odbija. S&P 500 także tutaj wygląda dobrze. Patrząc sobie na przykład na ostatni tydzień, na to, jak to tutaj się zmieniło, no to widzimy, że od piątku gdzieś tam indeks S&P wzrósł o około 4%, więc jak na rynki tradycyjne jest to całkiem sporo, tak? Tutaj od samej już tutaj, no i od samego też dołka właśnie tego trendu spadkowego ostatniego wzrośliśmy o około 21%. Mamy teraz coraz większy ruch na sieci Ethereum. Generalnie powiedzmy gdzieś tam on-chainowo widać, że no ten wolumen cały czas rośnie. Jak spojrzymy sobie także tutaj na wpływy w ciągu powiedzmy ostatniego tygodnia, no to widzimy właśnie, że gdzieś tam taki netto wpływ największy jest właśnie do Ethera, co wiąże się oczywiście z tym, że sam token rośnie, więc również pojawia się coraz więcej okazji, coraz więcej gdzieś tam jest ruchu on-chainowo na tej sieci. Generalnie popatrzymy sobie także na różnego rodzaju gdzieś tam lock-upy, gemy, no to one także bardzo fajnie podbijały w ciągu ostatnich dni. Takim dobrym przykładem przykład jest Keta, tak, o której gdzieś tam wspominałem Wam w ciągu ostatnich tygodni, mniej więcej właśnie tych poziomach, kiedy byliśmy tutaj. No i od tamtego czasu zrobiliśmy tutaj wynik na poziomie ponad 250%, więc no jeden z lepszych tokenów, jeżeli chodzi właśnie o te ostatnie dni. Tutaj no to takie, tutaj widzimy, że ten trend wzrostowy jest przepotężny, no więc jest to jeden z właśnie lepszych tokenów, który tutaj zrobił wynik, ale generalnie jak popatrzymy sobie na ten obszar lock-upów, to większość jakichś tam projektów, które wcześniej powiedzmy spadły, nie wiem, tutaj taki RAI, tak, spadł o jakieś 97%, no i w tej chwili także nawet to odbija, więc widać po prostu, że no ten kapitał jest spragniony tego, żeby właśnie gdzieś tam spekulować, jest spragniony tego, żeby też po prostu gdzieś tam zarobić. Myślę, że w kolejnych dniach, kolejnych tygodniach możemy spodziewać się dużo nowych projektów, takich powiedzmy rewolucyjnych, które będą gdzieś tam tworzyły jakieś nowe technologie, takie powiedzmy zwykłych larpów, nie oszukujmy się, tak to wygląda w tej przestrzeni, ale na których będzie można na pewno zarobić, tak? Więc jeżeli ktoś z Was się to interesuje, ktoś z Was chciałby mieć dostęp też do tego, co ja rozgrywam, to poniżej w opisie macie także link do mojego drugiego Telegrama, gdzie właśnie tego typu treściami będę się dzielił, tak że można sobie tam po prostu bezpłatnie dołączyć i sobie to obserwować. Chodzi o takie ważne wydarzenia, jakie miały miejsce ostatnio, no to poza właśnie tą sytuacją z Chinami oraz USA, które no, są taką najważniejszą właśnie informacją, która miała miejsce. No i teraz czekamy na to, jak dalej się rozwinie, ponieważ w tej chwili oni zawiesili te cła na 90 dni, obniżyli je na ten okres. No i w tym czasie teraz będą toczyły się jakieś tam główne właśnie negocjacje, tak, jakby żeby to wszystko się uprawomocniło i żeby po prostu stało się takie trwałe.
W tej chwili Donald Trump jest gdzieś tam w tournée właśnie na Bliskim Wschodzie. Tutaj między innymi właśnie odwiedził on Arabię Saudyjską, tam dogadał z nimi właśnie kolejny deal, jeżeli chodzi o handel między tymi krajami, więc również jest to pozytywna informacja. No i Donald Trump w tej chwili jest taki <laughs> mocno bullish widać, ponieważ tutaj mówi on między innymi właśnie o tym, że rynek akcji radzi sobie bardzo dobrze, a będzie on jeszcze wyżej, więc tutaj podkręca jeszcze bardziej inwestorów. No i też właśnie głównie te jego wypowiedzi sprawiają, że tak sobie tutaj rynki poczynają w tej chwili. Trump w tej chwili jest takim, powiedzmy, callsem numer jeden, jeżeli chodzi o rynek krypto, ale też generalnie o rynki finansowe, więc wszystko to, co powie, wszystko to, co napisze, no to ma oczywiście wpływ na to, co się dzieje. No i póki co przynajmniej wszystkie jego wypowiedzi mają taki charakter bardzo bullish, tak? I to gdzieś tam daje jeszcze więcej paliwa do wzrostów na tych rynkach. Także miejmy nadzieję, że to się zaraz jakoś nie odwróci i że nie jest to jakieś tam ubieranie ludzi w longi po to, żeby gdzieś tam później zwalić rynek. Czego bym się w sumie nie zdziwiłbym się tym, gdyby tak się stało, biorąc pod uwagę to, co Trump robił w ostatnich miesiącach, ale no miejmy nadzieję, że tak nie będzie. Takich jeszcze informacji, które też myślę, że warto jest znać, to na pewno jest to, że ostatnio giełda Coinbase, czyli jakby spółka Coinbase, która jest notowana właśnie na amerykańskiej giełdzie, weszła do indeksu S&P 500 i jest to pierwsza firma związana z rynkiem krypto, która właśnie pojawiła się w tym indeksie. I to jest no, takie, powiedzmy, duże zwycięstwo, jeżeli chodzi o rynek krypto na świecie, ponieważ no, staje się on coraz bardziej mainstreamowy, wchodzi właśnie coraz wyżej, jest coraz bardziej rozpoznawalny, więc myślę, że no, to oczywiście dla nas wszystkich jest też dobrą informacją. No i czekamy na to, co przyniosą nam kolejne dni na Bitcoinie. Myślę, że tak jak mówię, no ta kwestia przebicia ATH na Bitcoinie jest w tej chwili jak dla mnie bardzo w zasięgu ręki. Myślę, że możemy się tego spodziewać w ciągu kolejnych nawet kilku dni. Jakby myślę, że jest to wykonalne. Co oczywiście może być też taka sytuacja, że to ATH przebijemy i później będzie jakaś korekta od razu po tym. Może być tak, że przebijemy to ATH i gdzieś tam właśnie będziemy mieli taki etap price discovery, jeżeli pojawią się jakieś takie bullish informacje dodatkowe jeszcze. Także no póki co, tak jak mówię, myślę, że maj będzie dobry dla rynku krypto. Myślę, że tutaj będzie to miesiąc taki prowzrostowy. Pytanie jednak, jakie się tutaj pojawia, właśnie jak to będzie wyglądało w tych miesiącach czerwiec, lipiec, sierpień, czy wtedy nie będzie jakiejś tam większej korekty. Oczywiście dla mnie to za bardzo nie ma znaczenia, ponieważ jeżeli robiliście to co ja, czyli powiedzmy kupowaliście altcoiny w tym okresie, kiedy ja to kupowałem, czyli dużo niżej niż to ma miejsce teraz, czy chociażby właśnie też Ethera po jakieś tam 1500, 1600 dolarów, no to nawet jeżeli będzie jakaś korekta, to nie wydaje mi się, że miała ona być aż tak mocna, żebyśmy mieli zejść aż do takich poziomów. Także póki co, jeżeli chodzi o moje podejście, no to ja sobie trzymam te tokeny, które kupowałem tutaj właśnie do tego portfolio. Gdzieś tam także trzymam sobie cały czas Ethera. Myślę, że z tych poziomów powiedzmy 1500, 1600 zrobienie razy 2 na Etherze jest jak najbardziej prawdopodobne w ciągu kolejnych tygodni czy tam miesięcy. Bo póki co jestem zadowolony z sytuacji, jaka jest. Gdzieś tam staram się też rozgrywać sobie jakieś nowe projekty, jakieś tam nowe memecoiny. Tych okazji będzie pojawiało się coraz więcej, więc no, będzie co robić na rynku. Myślę, że wchodzimy w znowu taki okres właśnie Mocniejszej hossy, coś podobnego jak miało miejsce chociażby w grudniu czy listopadzie zeszłego roku. Także no myślę, że będzie sporo się działo, będzie sporo okazji do zrobienia, także trzeba brać się do roboty i po prostu te okazje wykorzystywać jak najlepiej się będzie dało. No i też będę starał się gdzieś tam te okazje Wam podrzucać, czy to właśnie tutaj na YouTubie, czy na moim Telegramie jednym albo drugim, więc także polecam, by tam sobie dołączyć. Oraz także polecam zajrzeć sobie do mnie na Twittera, jeżeli jeszcze mnie nie followujecie, to również myślę, że warto zrobić, ponieważ tutaj także będę wrzucał jakieś tam informacje o nowych projektach, o nowych narzędziach, więc myślę, że tutaj także warto być. I dzisiaj to było w sumie na tyle, także spotkamy się pewnie pod koniec tego tygodnia, zobaczymy, jak zamknie nam się właśnie ten tydzień, także jeżeli chodzi o chociażby rynki tradycyjne, także zrobimy sobie właśnie podsumowanie pewnie w sobotę, tak wiemy sobie o tym właśnie, jak ten tydzień wyglądał tak już w całości. Za dzisiaj już dziękuję, widzimy się niebawem, także trzymajcie się, cześć.